Witajcie na moim kanale Smak Fantazji. Dzisiaj będzie smaczna i prosta w przygotowaniu zapiekanka w sam raz na obiad. Obejrzyjcie filmik, a nowych widzów jak zawsze zapraszam do subskrybowania mojego kanału, za co będę bardzo wdzięczna. Do zapiekanki użyłam pięćset gram pieczarek oraz sześćset gram fileta z kurczaka, które już wcześniej pokroiłam. Fileta doprawiam dwiema łyżeczkami przyprawy do kurczaka oraz dwiema łyżeczkami bazylii. Kurczaka oraz pieczarki smażę po kilka minut, a pieczarki pod koniec smażenia doprawiam tylko solą. Do zapiekanki ugotowałam wcześniej makaron rurki oraz tarkowałam żółty ser. Mam też ugotowanych kilka różdżek kalafioru. Zapiekankę będę przekładać na przemian składnikami. Na dno wykładam połowę ugotowanego makaronu, na to podsmażonego kurczaka, połowę starkowanego żółtego sera, podsmażone pieczarki oraz ugotowany kalafior. Na górę wykładam resztę makaronu, a całość posypuję to starkowanym serem. Jak widzicie, zapiekanka jest bardzo prosta i szybka w wykonaniu. Można do niej dodać swoje ulubione składniki oraz przyprawy. Całość piekłam w dwustu stopniach około piętnastu minut lub do momentu roztopienia się sera. Jeśli film Wam się podobał, oczywiście subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Cały przepis oraz link do mojego bloga znajdziecie zawsze pod filmem. Smacznego!